O Boże mój Boże, dla Ciebie wstaję o świcie, Ciebie pragnie moja dusza, za Tobą me ciało często wzycha w tej krainie pustynnej, nieprzebytej i bezwodnej. Obym tak mógł pojawić się przed Tobą w świątyni, aby oglądać Twą potęgę i majestat. Twoje miłosierdzie jest cenniejsze od życia, dlatego me wargi chcą Cię wysławiać. Pragnę w ten sposób wysławiać Cię w swoim życiu, wznosić swe ręce w imię Twoje. Moja dusza mogłaby wtedy sycić się jak sadłem i tłuszczem, a moje usta pobudzałyby wysławianiem me wargi do radości. Pamiętam o Tobie na moim posłaniu, kiedy brzask się budzi, myśl moja biegnie do Ciebie. Ty jesteś moim wspomożycielem, dlatego pod osłoną Twych skrzydeł będę się radował. Do Ciebie lgnie moja dusza, Twoja prawica mnie podtrzymuje. A oni bezpodstawnie nastają na me życie, dlatego zejść będą musieli do najgłębszych czeluści ziemi. Wydani zostaną ostrzu miecza, staną się pastwą lisów. Król się będzie Bogiem radował, chwały dostąpi, kto na niego przysięga, a usta głoszących nieprawość zostaną zamknięte.